Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w Overwatchu. Jak widzicie, ciągle nie mam kamerki, radzę sobie innymi sposobami, ale nawet mi się podoba ta zabawa z tym. Słuchajcie, Overwatch już jakiś czas nie było, bo w ogóle miałem długą historię, nie będę jakoś was strasznie... A jak chcecie posłuchać długich historii, to wczoraj wrzuciłem Radio Rock, pierwszy, 1.0. Ale do rzeczy. Chciałem powiedzieć, że nie grałem dawno w Overwatcha, bo chorowałem, miałem wyjazdy i teraz znowu wyjeżdżam. Nie ma mnie do końca tygodnia w Wrocławiu. Jak wrócę, mam nadzieję, będę już nagrywał Horizon Zero Dawn, więc na Overwatcha jakoś tak czasu ostatnio nie starcza, ale przez najbliższe dni mam przygotowane jeszcze nagrania, bo mam kilka gier archiwalnych i to będę wam pokazywał. Chciałem też przez chwilkę pogadać o nowych bohaterach w Overwatch, w zasadzie o jednym nowym bohaterze, bo to zaczyna wyglądać interesująco i ciekawie, bo wszyscy spodziewali się Doomfista. Nie? O Doomfiście mówiono od dłuższego czasu, ja też gdzieś tam zajawiałem go chyba z miesiąc temu. A teraz wygląda na to, Jeff Kaplan napisał na oficjalnym forum Blizzarda, że to następny bohater to jest zupełnie ktoś inny niż moglibyśmy się spodziewać. I przeglądam sobie oczywiście te wszystkie filmy, które nagrywają ludzie, mimo że sam nie mam czasu grać. I Stalosa, mój ulubiony twórca Overwatchowy, ostatnio bardzo ciekawą przedstawił koncepcję. Polecam serdecznie obejrzeć jego ostatni film, w którym mówił o greckim bohaterze. I tam faktycznie znalazł aktora, który pracował nad Overwatchem, który z pochodzenia jest Grekiem, który jakąś tam rolę miał do odegrania. Nic nie wiadomo o bohaterze. Ale wygląda na to, gdybym chciał mierzyć w te spekulacje Stalosy, to powiedziałbym, że następnym bohaterem będzie ktoś, kto się będzie nazywał Helios. Helios od greckiego boga słońca. I to są słowa Stalosy. Ja przychylam się do jego spekulacji, bo one wyglądają interesująco. Jeszcze raz polecam obejrzenie tamtego filmu, bo tam jest kilka ciekawych dowodów na poparcie tej jego teorii. No dobra, gadu gadu, może już nie ma sensu, więc najbliższy do końca tygodnia postaram się wam dostarczyć kilka gier z Overwatcha, może na zmianę z Hearthstone'em, bo w Hearthstone'a też grywałem więcej ostatnio, tak żebyście o 10 rano mieli co robić i być może podczas tych wyjazdów uda mi się jakieś vlogi nagrać, ale co do tego nie jestem pewny, jak już jestem na wyjazdach, to często się pogrążam w odpoczynku i niewiele robię, po prostu leżę na plecach albo gdzieś łażę z żoną, albo jakoś tak spędzamy czas. Więc bawcie się dobrze i do zobaczenia pod koniec tygodnia ze mną, a tymczasem te wszystkie archiwalne nagrania będą gdzieś tutaj o poranku leciały. Okej.
Ja lubię na przykład, jak po drugiej stronie jest Mei, Symmetra i Reinhardt, to dużo bardziej wolę, to lubię Bastiona mieć.
5, 4, 3, 2, 1.
Potrafi rozbić obronę bardzo ładnie.
Zdobądź cel A.
Widziałam gorsze rany. Przeżyję.
Coś tam się górą przed chwilą skradało. Coś jest. Something is behind, I think. Oh.
No kurde.
No!
No i ładnie.
Kurde. Okay, we have one pick.
Kurde, felek.
Oh, damn it.
Leczyłem go cały czas, ale.
Wyleczcie się.
Zbieracie obrażenia wszyscy.
Do wesela się zagoi.
Okay, go, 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 go in. Jezu, jaki FPS drop, co jest? O kurde.
Mocniejsze leczenie.
Nie mogę. Kurna.
Orientuj się!
What the fuck, gdzie jest ta pieprzona apteczka?
Od razu lepiej.
Nie wierzę, coś mi się dzieje z komputerem. Klatki mi spadły, no, 60, 70. Ale to da się grać normalnie przy takich, ale jak jest spadek o 60 FPS-ów nagle, to kurde jest warp po prostu. No i teraz nagle działa, super. Smuga mnie zdedosowała po prostu.
Nic ci nie będzie.
Ej, okej, let's go.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Kur. No nie.
Leczę, leczę. Kurde. To był ult Seto style, wiesz?
No, na jedną osobę.
Zabezpieczam cel.
I to useless mimo, że wiesz, Soldier stoi obok i go DPS i on powala tylko Roadhoga przed sobą, nie?
<laughs> Jak już wszyscy nie żyją. No Seto się pogniewa, ja wiem, że Seto gra dobrze, tylko czasami właśnie ma takie zagrywki.
Żeby.
Rozpocznij atak na cel B.
No czasami się wkurza chyba sobie pieprznąć młotem w coś.
No, no, no.
Yo, just go in, just go in.
Bijemy?
Let's try it.
Widzę wroga! Włączam odliczanie do
It's McCree and D.Va on the right, on the high ground.
Masz wzmocnienie.
Okay, McCree is down.
Do boju. Jak lekarz zaleci.
Zabić Oskę?
Junkrat on the high ground, watch out.
Niepotrzebnie, a dobra.
Do wesela się zagoi.
Jezus Maria. Nie wiem, czy to jeszcze brak rozgrzewki, czy co.
Uwaga na łaskę.
Osłaniam cię. Rozpala mnie pragnienie sprawiedliwości.
Przyciągnął oponę do mnie!
A, okej, dobra, zginąłeś.
Kurde, wreszcie mnie dopadł, ale masakra.
Wow.
Ile?
Niezła walka była.
Come in, have my ult.
Wciąż jeszcze są ludzie, którzy potrzebują.
Hold on!
Holdor!
No, widzę, że dajecie radę. Wszyscy nam umierają.
No matko! Święta.
No znowu mnie tam nie było, god damn it.
GG team.
Zakończone.
Cóż, musieliśmy cię poświęcić.
Poświęciliśmy ciebie dokładnie, wieprzek i opona. <laughs>
Zmiana stron.
No to było całkiem urocze.
Wam się coś dziwnego stało z tą oponą, bo ona się tak zatrzymała w miejscu, jakby, nie wiem, zwolniła. I nagle Hog ją złapał na hak, kurde, i przyciągnął ją w moją stronę i eksplodowała. No ale cóż.
No. Ty wyobraź sobie, że my żeśmy przy pierwszym pushu, nasz Reinhardt przeszedł na drugą stronę, wszyscy zginęli, ja go tylko healowałem zza bramy i on przeżył tam cały czas, tam żył na tym punkcie, wiesz.
Tak, i on tam był na punkcie cały czas.
Ich Reinhardt przyszedł i się ustawił przy bramie, zamiast pójść go tam zarąbać, nie?
No i jeszcze zginął 2 sekundy.
I zginął przy tym, kurde.
A potem walnął setowego ulta już w ogóle.
<laughs>
Przypieczętował. <clears throat>
Prawdziwym wrogiem
Ja myślę, że Seto to jest taki cichy zabójca, wiesz? Że on wiesz, po cichu, po cichu, ale jak się wkurzy, to pieprznie tym ultem i koniec.
No, no, no. Cichy zabójca. <laughs> To cóż.
Tworzę barierę.
If you can aim, Ana is better.
Tylko nie dajcie się zabić.
Can you?
Ja zawsze robię łaską lepszy heal niż Aną. No chyba, że ludzie grają razem i wtedy granaty wchodzą niesamowicie, no to wtedy tak.
Przybędą za 30 sekund.
Jezu, ale piszę essay chyba.
Nowy rekord!
Yes, Ana is better.
Wieżyczka aktywna.
Co ma tam pod płaszczem? Ładnie.
To przez to całe świat.
Strasznie mnie to wkurza, że Ana jest taka ładna i gada głosem starej baby.
Struktury obronne aktywne.
A ta Ana w tej wersji...
Ta młoda Ana, no.
1. Nadchodzą napastnicy. Broń celu A.
Cóż.
Widzę wroga!
Laserka. I gęgu. O, jak wjechał.
Myślę, że
Wykryto intruza.
oni mają smugę plus.
To nas chroni.
Nie mają.
Genji's on the high ground on the right.
Wieżyczka rozstawiona.
Ana mogłaby leczyć, bo ja mam...
Leczy, leczy, tylko miała smugę na mordzie przed chwilą. Ale już.
Moja wieżyczka została zniszczona.
<laughs> Chłe, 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 chłe.
Wieżyczka aktywna.
Anna, stand in one place. Alright.
Bariera fotonowa aktywowana.
O, budowa.
Zależy, no.
Osłonię.
What the? Co za bullshit? <laughs> Ja cię kręcę.
Genji przyszedł.
Genji top right? Pomogę ci.
Wyzwól swój pełen potencjał.
Wzmocnić obronę. Musimy o teleporter aktywny.
Uleczył się.
Możemy szybko dotrzeć na miejsce.
What the?
Gdzie on jest?
Kurde, myślałem, że spadnie.
To was ochroni. Teraz
Nie mam leczenia, a...
Teleporty są jakby co?
Znerwcie to!
Kurde.
To nas ochroni. Wieżyczka strażnicza umieszczona.
Well done, my friend.
Zapinamy pasy i startujemy!
Genji on the high ground again, on the right.
Synchronizacja systemu obronnego.
Uparty jest jak nie wiem. Przeszedł na...
Dasz radę z nim? Na górę?
Tak, tak.
To jest na punkcie.
A...
Send the point.
Wzmocnienia osłabione. Struktury obronne aktywne.
Gdzie ta mała łajdaczka?
Bronić teleportera!
Teleport rozwalą.
Mój teleporter został zniszczony. Przejście zamknięte.
Gdzieś pobiegł na plecy.
Nikt nie umknie mojej uwadze.
No ładnie, ładnie.
O!
Ja cię kręcę!
Światła do materii.
Ale mi śmignęło koło twarzy.
Drużyna, wyleczcie się tutaj.
Do wesela się zagoi.
Lucio's behind us to the right somewhere.
Alright, let him be. He's not healing them.
No, teraz mają...
Wieżyczka strażnicza umieszczona.
Reapera.
Yes, he's still there.
Wykryto intruza.
Nie mają już Genjiego.
Nie, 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 Lucio jest za nami.
A, Lucio. What?
No, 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 gdzieś tam biega.
Co te Reinhardy cały czas?
Wyzwól swój pełen potencjał.
Powstrzymania!
O, uciekł.
Chodzi bariera.
O, o.
No chyba kpisz! Co za bullshit! Jeszcze Reaper wylazł gdzieś z dupy.
Struktury obronne aktywne.
O, ty świnio!
Is that it? Alright.
Shit, shit, shit.
Don't go back, don't go back. Let's hold the high ground, guys.
Zostało 10 sekund.
Wzmocnić obronę. Musimy odeprzeć wroga.
Cel utracony.
Osłona kolektywna włączona.
Nowy punkt obrony. Cel B.
Reaper górę próbuje wejść chyba. Dobra.
Ta.
Wycofał się.
Wieżyczka ustawiona.
O, dobre to było, panie.
What? Tarcza, tarcza, kurde.
To nie wiem, czy jest dobre.
Yeah.
Taka już jest kolej rzeczy.
Wow, wow.
No Rocky, może zmień teraz tą Symmetrę na jakąś, nie wiem, Zenyattę albo Mercy.
Potrzebujemy heala, bo...
Czekaj, bo lekarzy mamy dwóch, czy nie?
Nie, nie, nie.
Swój pełen potencjał.
Moje dzieło
Fuck, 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 czekaj, czekaj. Bo
No co?
nie wiedziałem, co wybrać, szczerze mówiąc. Teraz się spróbuję.
Włączam barierę.
No jak on uciekł?
Synchronizacja systemu obronnego.
Okej.
Okej.
Zapinamy pasy i startujemy! Wieżyczka strażnicza umieszczona.
No, ale to było bliskie.
Reaper on the right side. It's on the right side of the door.
Moja wieżyczka została zniszczona.
O, dobra.
Widow on the high ground again.
Generuję barierę fotonową.
Dobra.
No, fuck.
Tworzę barierę.
Zdrowiejemy. Mam wroga na celowniku.
Lol, ten Reinhardt.
A div... O, fuck.
Osłonię. Chrońcie generator osłon.
What? Guys, what happened?
Hap. Chciwość. Apet.
Wznoszę barierę.
Widow.
Okej.
Gdzie jest?
Znowu tam w tym samym miejscu na high groundzie.
Struktury obronne aktywne.
Na krosie.
Jezu, wkurza mnie to, bo od razu diva.
Od światła do materii.
Po lewej na górze idą.
Reaper far left.
Guys, come to the high ground.
And Lucio. Yeah, they're coming to the high ground.
Potrzebuje ktoś leczenia?
O, D.Va.
Teraz nikt nie Synchronizacja systemu obronnego. Tworzenie bariery.
Nie mam tarczy. Okej.
Wzmocnienia osłabione. Wieżyczka aktywna.
Dobra, ulta spaliłem. Padła wdowa przynajmniej Reaper.
Reinhardt nam padł?
Dobranoc.
Wow, charge.
Pełen potencjał.
O kurde, uwaga, będzie ult.
O, o, o.
Bariera fotonowa.
Kurde, mocne brzmienie jeszcze zasadził.
No.
No, chyba jaja.
Ale pechowo, Reinhardt nie zdążył.
Moje dzieło jeszcze nie jest skończone. Znerwcie to! To was ochroni.
Osłoniłem tego.
No, żołnierz.
Wszyscy do obrony.
Lucio jeździ po prawej sobie.
Okej.
Idę na high ground, mam ulta. Tu, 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 tu.
Było kisze, że nie. No, jaja.
Nie odpuszczajcie.
Wow, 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 to...
Moja wieżyczka została zniszczona.
I ja pierdzielę.
Co się dzieje?
Noszę barierę.
Skupiłem się na kimś innym i Soldier mnie przed DPS-ował strasznie.
Miał ulta, kurde, soldier.
Dobra, ja teraz mam.
Włączam barierę.
Tak masz leżeć.
Mamy to. No ładnie, ładnie.
No i git.
Wynik końcowy 2-1.
A się przyczepiają. Pewnie chodzi o wdowę. Ona ta wdowa ładnie pocisnęła w pewnym momencie, kurde. 3 kile gdzieś tam zrobiła jeden po drugim.
Najlepsze zagranie meczu.
Pum, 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 pum.
Nie można ludzi, wiesz, raportować za to, że zły pik wzięli. To wiesz, to w ogóle jest... To jest... <laughs> Się Reaper, kurde, zdecydował. No ładnie, ładnie.